Witam Ciebie serdecznie. Nagrywam tą relaksację oddechową z myślą o Tobie, z myślą taką, abyś mógł, abyś mogła odsłuchiwać tej relaksacji w dowolnym momencie dnia, takim, w którym potrzebujesz wewnętrznego spokoju. Tą relaksację oddechową nazywam błogim spokojem. Dlatego w takim momencie, gdy czujesz napięcie mięśni, gdy czujesz się zestresowana, zestresowany, gdy potrzebujesz po prostu kilku minut dla siebie w ciągu dnia na szybko odczuć błogi spokój, ta relaksacja jest dla Ciebie. A teraz zapraszam, usiądź wygodnie, znajdź komfortową pozycję. Niech to będzie miejsce, w którym jest Ci dobrze. Miejsce, w którym czujesz się bezpieczna. Miejsce, w którym czujesz się bezpieczny. Miejsce, w którym czujesz, że jest Ci komfortowo. Ty sam najlepiej, ty sama najlepiej wiesz, jakie to miejsce. A następnie zapraszam Cię serdecznie, połącz się ze swoim oddechem. To właśnie połączenie z oddechem sprawia, że łączymy się ze sobą. W takich właśnie chwilach, w których potrzebujemy natychmiast poczuć, jak nasze ciało się rozluźnia. Niech stanie się tak teraz. Pozwól sobie na spokojny oddech, na wdech i wydech w Twoim rytmie, w takim, który jest dla Ciebie wygodny, który sprawia Tobie radość, który sprawia Tobie przyjemność. Chcę zaprosić Cię teraz do wyobrażenia sobie, przypomnienia chwili w swoim umyśle, kiedy byłeś, kiedy byłaś szczęśliwa, kiedy byłeś szczęśliwy. Co to był za moment w Twoim życiu? Zamknij oczy, aby dokładniej zwizualizować sobie ten moment. Kiedy to było? Jakim szczęściem obdarzyła Cię ta sytuacja? To mogło być wystawienie buzi w kierunku słońca, poczucie promieni słonecznych na Twojej twarzy. To mógł być po prostu taki mały moment. To mogło być coś większego. To mógł być sukces, który dał Ci bardzo dużo radości, szczęścia, energii. To mogło być narodziny dziecka, a może wakacje. Ten moment, gdy wylądowałeś, wylądowałaś w miejscu, o którym zawsze marzyłeś. Jakikolwiek był to ten moment, przypomnij sobie, jak się czułaś, jak się czułeś wtedy. Oddychaj swobodnie, niech Twój oddech się reguluje. I przypomnij sobie, jak Twoje ciało rejestrowało ten szczęśliwy moment. Co się wtedy w nim wydarzyło?
Czy to były wibracje? Czy to była taka skacząca wręcz energia? Czy to było takie przyjemne, ciepłe uczucie rozpływające się po całym ciele? Czy to była taka radość, która zaczęła się od Twojego serca? Czy to było takie wspomnienie, które powoduje, że aż teraz uśmiech pojawia się na Twojej twarzy? Pozwól sobie poczuć ten moment raz jeszcze. Zanurkuj w niego. Przypomnij sobie, jak się wtedy czułaś. Jak się wtedy czułeś. Niech energia tego wydarzenia pojawi się na nowo w Twoim ciele. Pozwól jej przepłynąć przez całe Twoje ciało. A teraz oddychając swobodnie, połóż rękę na sercu, jeśli masz taką ochotę. Zapraszam Cię do poczucia błogiego spokoju w rytmie Twojego serca. Niech każdy wdech, który teraz wykonasz, będzie przypominał Tobie kolor słońca. Wyobraź sobie słońce. Z każdym wdechem w Twojej klatce piersiowej pojawia się słońce. Pojawia się żółty kolor. Wraz z wydechem pojawiają się promienie słoneczne. Wydech jest dłuższy. Promienie słoneczne zaczynają zahaczać coraz większe koło wokół Twojej klatki piersiowej. Wraz z wdechem pojawia się słońce. Ono jest świetliste, żółte, rozgrzewające, bardzo przyjemne, takie jak lubisz. A jego promienie wraz z każdym wydechem zataczają coraz większe koło, sięgając aż do kontur zewnętrznych Twojego ciała. I znów wdech słoneczny, ciepły, radosny i wydech, gdy słońce wraz ze swoimi promieniami otacza całe Twoje ciało. Czujesz teraz słoneczną energię, taką, która wypełnia Cię radością, takim bardzo przyjemnym doznaniem. Doznaniem, które Cię uspokaja, które sprawia, że jest Ci po prostu dobrze. Czujesz się po prostu komfortowo. Zaczynasz odczuwać spokój, oddech równoważy się. Bierzesz wdech i wydech. I znów z każdym wdechem, trzymając cały czas rękę na klatce piersiowej, na sercu, wyobrażaj sobie słońce i z wydechem to słońce i jego promienie zatacza coraz większy promień. Tym razem wypełnia całe pomieszczenie, w którym się znajdujesz.
I znów bierzesz wdech i wydech. Staje się coraz głębszy, coraz dłuższy. Dlatego, że promienie tego słońca, którym wydychasz, zataczają coraz większy promień, sięgając coraz większej przestrzeni wokół ciebie. Wypełniasz swoim wydechem całe pomieszczenie, w którym się znajdujesz. I jeszcze raz wdech słoneczny, ciepły, przyjemny i wydech. Wydech, który mógłby wypełnić całe miasto, w którym się znajdujesz. Tak wielką i potężną masz w sobie energię. Energię, którą wygenerowałeś, którą wygenerowałaś teraz. Swoim sercem, swoją wewnętrzną siłą. Masz tej siły w sobie bardzo dużo. Jesteś w stanie wypełnić tą siłą i tą pozytywną energią siebie w pierwszej kolejności, a w drugiej wszystkich ludzi, z którymi się spotykasz. Wszystkich ludzi, których kochasz, tych, których pragniesz wypełnić tą twoją pozytywną, spokojną, dobrą i fantastyczną energią. Pobądź w niej chwilę. Poczuj, jak przyjemnie ci być po prostu w swojej własnej energii. Poczuj, jak dobrą energię masz w sobie. Ona tam jest zawsze. Czasem skryta głęboko, przykryta wieloma rzeczami. Natomiast teraz już wiesz, w jaki sposób do niej sięgnąć. Teraz już wiesz, jak duże pokłady tej energii masz w sobie, bo teraz to czujesz. Oddychaj miarowo. Oddychaj swobodnie. Oddychaj spokojnie. Daj sobie prawo do poczucia błogiego spokoju. Pobądź w tym błogim spokoju tak długo, jak potrzebujesz. Pobądź jeszcze taką chwilę, która jest ci potrzebna. Ty sama, ty sam wiesz najlepiej, jakiej chwili teraz w błogiego spokoju ci potrzeba. Trzymam za ciebie kciuki. Miej się dobrze. Pozdrawiam.